Let's get ready to rumble, powodzenia.
Good luck, Fusia.
No.
Fusia, fusia.
No i zobaczmy 1-0.
Mamy komentatora! Jest poważnie!
Mamy, mamy, dawaj.
Wszyscy widzowie teraz... Ej, serio, bez żartów już.
O!
Bardzo wyrównana walka.
Nie, to się nie odzywaj, Mendi, jak umieram, to nie.
<laughs> Dobra.
Mówisz, że coś laga czy coś.
Stronniczy komentator. Kurde, ty, jak ona gra.
Fantastyczny headshot ze strony Kasi Fusi Bożek. Fenomenalna zagrywka. No i teraz zobaczmy, to uniesie szale zwycięstwa na swoją stronę.
Ty, nawet cię nie widziałem, Fusia.
Fusia totalnie, to trwa.
Widziałam właśnie.
Mam robił to na czacie.
No.
<laughs>
Dobra, resetuję grę i jedziemy.
No dawaj.
Ja tak codziennie będę robił to na codziennie dla kogoś pizzę na czacie daję.
Trzy resety, uwaga, raz. Po raz drugi i po raz trzeci. Let's get ready to rumble, powodzenia.
Good luck, Fusia.
No.
Fusia, fusia.
No i zobaczmy 1-0.
Mamy komentatora! Jest poważnie!
Mamy, mamy, dawaj.
Wszyscy widzowie teraz... Ej, serio, bez żartów już.
O!
Bardzo wyrównana walka.
Nie, to się nie odzywaj, Mendi, jak umieram, to nie.
<laughs> Dobra.
Mówisz, że coś laga czy coś.
Stronniczy komentator. Kurde, ty, jak ona gra.
Fantastyczny headshot ze strony Kasi Fusi Bożek. Fenomenalna zagrywka. No i teraz zobaczmy, to uniesie szale zwycięstwa na swoją stronę.
Ty, nawet cię nie widziałem, Fusia.
Fusia totalnie, totalnie dominuje.
Widziałam właśnie. Parcie.
Dobra, lecimy z tym
Tutaj.
Troszkę przypadku też potrzeba.
ostro.
<laughs>
Fusia, dusisz.
Duszę, no.
Dobra, 3-3 mamy.
Skill. 5 złotych. Ty mordo, ale drogo CH gwiazdka J teraz.
Kurde.
A też zaskanować skrzynkę Mandy, czy nie?
Z czym drugą? Słucham?
Tak po skosie ty troszkę.
A nic, nic. A. Gdzie ty się chowasz? Chłopie.
Wow! Silper, pozdrawiam cię! Kurwa. Dzięki za stówę, Silper, mordeczko!
Sylper. 100 złotych.
Nie odzywam się od tamtego heada, nie wiem, jak to się stało.
Jesteście super, kciuk w górę, kciuk w górę, kciuk w górę, oglądam was cały czas, twarz puszczająca oko, twarz puszczająca oko, twarz puszczająca oko.
Ja pierdzielę. Mam taki sztywny nadgarstek jakiś.
Boże, dwa boty się spotkały na kucaku tam.
Brawo, brawo. <laughs>
To te dwa kurczaki, tak?
Kurde, mam sztywny nadgarstek, zaraz walę go. Od kiedy mam dziewczynę, to mam taki sztywny nadgarstek i mi się ciężko gra, nie wiem czemu.
Chcę pizzę!
Dlatego prawdziwi progamerzy nie mają dziewczyn.
Też mi się to wydaje.
No jak to? Nie. Ile ci zostało HP?
Kasiora.
17. Ty no Kaśka, nie szalej.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
No.
Bo grasz u siebie.
A.
<laughs> Dlatego.
A ty gdzie grasz? W piwnicy?
Na wyjeździe.
Ja gram w piwnicy w sumie.
<laughs>
Ale chodzi mi, że masz, wiesz, swoich kibiców.
A.
Aha, to
Aha.
Medusa na wyjeździe, a potem się odwróci.
Kinga.
Ja na wyjeździe.
O kurczę, to było dobre, no.
Dobry head to był, no. Dobry był.
Lecimy już tak na serio. Robimy jej knockout.
Włączymy kamerę.
O ty, co mnie z respa tu? O nie, kłopoty.
Oj, Kasiora, Kasiora, weź się do
Kłopoty Najmana.
Kłopoty, kłopoty.
roboty.
Pusia, dawaj, pomyśl o pizzy.
Dobra, jak będę miał 14, to jej dam trochę wygrać. <laughs> Chyba że nie będę musiał jej dawać. Kurde. Ja mam taki niefajny jakby stan aktualny.
O kurde. Jaki?
Taki sztywny się czuję, jakiś taki kurde nierozgrzany.
Tak jest! Tak jest!
Fusia, co robi ty?
Tak jest! Tak jest!
<laughs> Ja jej chciałem jej dawać.
To było trochę z respa, ale się napaliłam po prostu.
Nie no, jak jest freestyle 0, to można. To a co robi ty?
Oh yeah, bro!
Ale mnie rozpiździ. Powiem tak, jak ze mną wygrasz, jeszcze wygrasz pizzę, to już w ogóle będziesz.
Oj, soczyście.
Ajajaj.
O, już psycha siada. Za skrzynką się chowa.
No, widać zrazu.
O ty!
O, zmień taktykę, Kasia.
Ja tu szukam, a ty co?
Teraz ty musisz taktyczkę zmienić. O właśnie. Teraz zobaczmy, jak Fusia wykorzystuje broń przeciwnika.
Ale emocje.
Dobra, kasuję tą grę zaraz.
Tak.
A czemu ja nie umiem podnieść Elki? Co jest ze mną nie tak?
Nie!
Muszę na AWP! Musisz znaleźć 5 minut na AWP, Fusia. Musisz!
No możemy, jak poczekacie jeszcze chwilę, to możemy to AWP. Ale i tak już pizzę mi wisisz, co wy to tam?
Dobra, to wygrałaś pizzę, a teraz na AWP gramy.
Przegrałeś? Przegrałeś, no.